Witam Was wszystkich na moim kanale. Dzisiaj chcę Wam zaprezentować fiołka afrykańskiego, odmiana NK Czudo Prirody. Jest to odmiana selekcjonerki z Ukrainy Natalii Kozak. Jest to odmiana półminiaturowa, czyli taka, której rozeta około 15 cm ma średnicy, od 10 do 15. Takie kwiaty różu pudrowego w kolorze i mają taką malinową obwódkę po brzegach płatków. Jest to pierwsze jego kwitnienie, jest młoda rozeta, a już taka czapka kwiatów. Liście są takie ciemnozielone, podłużne, bezproblemowa, bardzo ładnie rośnie, szybko. Liść wydaje sporo maluchów. O, taka piękność, jak chmura motyli. Przepraszam za to, mój piesio kicha. Dziękuję bardzo wszystkim, kto ogląda i kogo interesują moje filmiki. Do zobaczenia.